Cześć, witajcie na moim kanale. Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, mianowicie czy można karmić sercem indyka oraz wołowym, czy to jest dobre dla ryb, czy może jednak złe. Ale jeszcze w międzyczasie pamiętajcie, że jeżeli chcecie, to możecie mój kanał zasubskrybować, zostawić pod filmem łapkę w górę, e, dać oczywiście dzwoneczek, to podniesie algorytmy YouTube'a i będzie e, ogólnie ten kanał bardziej rozpoznawalny. A więc co, nie przedłużając, zaczynamy. Słuchajcie, e, ostatnio na grupie na Facebooku, już nie będę nawet mówił której, był taki post, czym karmicie swoje, e, swoje ryby i czy używacie do tego e, serca bodajże chyba wtedy wołowego. I tam się posypało wiele takich e, dość sprzecznych ze sobą e, opinii. Mianowicie jedni twierdzili, że tak, rzeczywiście karmienie e, ryb sercem indyczym czy wołowym jest ok. Potem się pojawili przeciwnicy, że to nie jest naturalny pokarm ryb, że oni karmią tylko naturalnymi. Jeszcze inni byli, którzy twierdzili, że ryb nie powinno się karmić mięsem zwierząt stałocieplnych, że to otłuszcza im wątrobę i tak dalej. Co z tego, że ryba szybciej rośnie, bo to ma dużą zawartość białka, jeżeli skracamy wtedy rybie życie. Powiem szczerze, że każdy z nich miał poniekąd rację, ja też się właśnie wypowiedziałem w tej konwersacji i podkreśliłem swoje, że tak powiem, zdanie, podkreśliłem też wady i o dziwo mój komentarz został właśnie dość fajnie przyjęty. I słuchajcie, no to może czy rzeczywiście warto karmić, czy nie. Jak wszyscy wiemy, każdy pokarm ma wady i minusy, sorry, no wady i zalety. Ludzie, którzy twierdzą, że karmienie ryb sercem indyczym czy wołowym jest nienaturalnym, oczywiście mają wielką rację, ponieważ no, ja jeszcze nie widziałem, żeby ryby polowały na <laughs> po prostu na krowy czy na indyki i zjadały im tylko serce. Ale twierdzenie, że to nie jest naturalny pokarm, to niech się też czasami za przeproszeniem puknijcie w łeb. Dlaczego? Ponieważ twierdzenie, że takie coś jest złe, no to ja się pytam, to dlaczego dajecie rybom jedzenie, które tak naprawdę nie jest też w naturze dla nich, czyli marchewka, papryka, dynia, nie wiem, szpinak, sparzona sałata, ogórek i tak dalej. No ja nie widziałem, żeby po prostu jak idę sobie na grządkę po, nie wiem, ogórki na mizerię, czy nie wiem, marchewkę do rosołu, abym jakąś rybę rozdeptał. To jest raz.
To samo przeczytajcie sobie, z czego są robione pokarmy dla ryb. Oczywiście jest tam część skorupiaków, jakichś tam niby ryb i tak dalej, ale poza tym są to też wypełniacze zboża, jakieś mączki, cholera wie co jeszcze. I swoją drogą też nie wiedziałem, żeby mam gospodarkę, żeby jeżdżąc kombajnem ktoś wpadł i utopił się w stawie z rybami, albo żeby kosząc zboże e, przeszatkował mi rybę. No także to są po prostu takie dwie skrajne opinie, ale to już jest po prostu takie zwykłe e, czepialstwo. E, wiadomo, że ryba e, musi coś zjeść, że producenci oczywiście też, jak w każdym innym e, dziale, nie wiem, <laughs> żywności dodają uzupełniacze. No ja naprawdę pracowałem też dość długo i dalej pracuję w branży spożywczej, chociaż no, pracuję, bo muszę. I żebyście wiedzieli, czym nas po prostu karmią i co czasami dajecie swoim dzieciom, to byście się po prostu za głowę chwycili, bo tam czasami to naturalnych składników prawie w ogóle nie ma. Ale do rzeczy, o co mi chodzi. No, jeżeli ktoś mi powie, że to nie jest naturalny pokarm, to też niech nie wmawia i niech nie jest święcie przekonany, że karmienie na przykład ryb spiruliną też jest ich naturalnym pokarmem, bo nie jest, bo spirulina jest po prostu glonem i nie każda ryba to będzie jadła, pomimo tego, że jak dla mnie spirulina jest wskazana do karmienia po prostu wszystkich ryb, nieważne czy to jest mięsożerca, czy to jest roślinożerca, czy ryba jest wszystkożerna, spirulinę można podać każdej rybie i jest dość takim uniwersalnym pokarmem, że każdej rybie będzie przyswajalna, tylko że wiadomo, dla roślinożerców to będzie naprawdę jeden z najlepszych pokarmów, dla roślinożerców i wszystkożerców to będzie raczej jako takie uzupełnienie i, i nie znaczy, że jest to zły pokarm, prawda? Także jeżeli ktoś podaje mrożonki, nie wiem, solowca, dafnie, i nie wiem, cokolwiek innego, no to jeżeli ryba jest typowo roślinożerna, no to jeżeli podamy go raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu ze sprawdzonego źródła i tak dalej, no to też to nie będzie, nie wiem, jakiś duży problem, bo po prostu przyspieszymy ten wzrost ryby. Tutaj się też chodzi o to, że ludzie krytykują właśnie dawanie mięsa zwierząt stałocieplnych, prawda? No to jest ten problem, ponieważ ryba nie jest zwierzęciem stałocieplnym. Stałocieplne są na przykład ssaki, ptaki i tak dalej. No i tutaj jest problem, ponieważ niektórzy mówią, znaczy no wiadomo, jest to też udowodnione, że serca, znaczy mięso z serca, pomimo tego, że jest dość chudym mięsem i tak dalej, otłuszcza nam wątrobę i tak dalej. Oczywiście, jeżeli będziemy ładować nie wiadomo ile tego, no to wiadomo, że będzie nam na pewno wpływało to negatywnie na zdrowie i kondycję ryby. To może to nie będzie tak, że od razu będzie wpływało, tylko po prostu po czasie, bo ja na przykład, powiem wam szczerze, karmię sercem indyka i ja nie używam serca wołowego, uważam, że indyk jest sto razy lepszy, tylko że karmię miksem, który zrobiłem sam. Dlaczego? Ponieważ karmiłem miksem z serca, po, po prostu kupnym w sklepie zoologicznym i tam jest po prostu więcej wody niż serca. Ja nie wiem, co tam jest. Jak zacząłem karmić też innymi mrożonkami, to po prostu przywlokłem sobie nicienie do, moj- <laughs> do moich paletek i więcej wydałem tak naprawdę pieniędzy na zwalczenie tego gówna, niż po prostu to było warte. Dlatego powiem Wam szczerze, jeżeli ja jestem ogólnie zwolennikiem karmieniem sercem, tylko ryb, które są typowo drapieżne lub wszystkożerne. Tylko tak, jeżeli chcemy sobie zbilansować dietę i zrobić miksa, to uważam, że sto razy lepsze jest zrobienie miksa z serca, dodać na przykład dorsza, marchewkę, brokuły, groszek, nie wiem, spirulinę i w zależności, czy są to ryby roślinożerne czy drapieżne, to przy drapieżnej dodać rzeczywiście trochę tej żelatyny. Jeżeli mamy ryby, które są typowo roślinożerne, to po prostu możemy użyć agaru, na przykład ja tak używałem przy trofeusach. I jeżeli będziemy prowadzić zbilansowaną dietę, czyli w odpowiednich proporcjach, to naprawdę nic poważnego nie powinno się stać i odbić na zdrowiu tych ryb. No zobaczcie, ja karmię sercem i karmię już, ja wiem, z półtora miesiąca własnoręcznie zrobionym miksem. Czy, czy widzicie, żeby coś się rybom działo? No nic się dosłownie nie dzieje, rosną z tego co widzę jeszcze bardziej, bo podaję ten po prostu to serce dość mocno i to, co zrobiłem u siebie, dodałem dość sporo czosnku, które jak wiadomo ma działanie antybakteryjne i tajny po prostu składnik w większości miksów, czyli Bibowit dla dzieci, koniecznie o smaku waniliowym, bo po prostu ryby się o to zabijają. Ale dobra, tak właśnie o tym rozmawiam i chcę przejść do, do meritum właśnie tego odcinka. No bo przeciwnicy mówią, że rzeczywiście, szczególnie ludzie, którzy są w temacie dyskowców, dodają właśnie to serce po to, aby ryby szybko rosły. No jest to poniekąd prawda, ponieważ rzeczywiście to zabiera dość dużo białka, a białko jest, jest budulcem i po prostu dyskowce, które są często karmione miksami mięsnymi, no to naprawdę rosną jak na drożdżach, jeżeli podmieniamy dość często wodę, bo od razu mówię, mięcho zakwasza wodę, czyli P H nam leci. O ile przy dyskach to nie jest jakiś duży problem, chociaż tu też bym się też na tym troszeczkę zatrzymał, bo jeżeli P H nam spadnie też za nisko, to wiadomo, przy tych rybach też jest problem. No ale do czego zmierzam? Będą nam ryby bardzo szybko rosły, bo to jest samo białko, tylko rzeczywiście ryby mogą być takie ociężałe, trochę przetłuszczone, szczególnie ich wątroba, ponieważ to nie jest ich naturalny pokarm, ale z drugiej strony ryby też w naturze jedzą innego rodzaju stworzenia, prawda? Czyli jeżeli my, to, jeżeli my taki miks ze serca zrównoważymy, e, tak jak ja u siebie dałem, e, serc jest, ja wiem, no powiedzmy z pięćdziesiąt procent, z trzydzieści procent było ryby, do tego krewetki i warzywa, no to naprawdę to nie jest jakieś szczególnie złe, jeżeli podajemy to z głową, więc tłumaczenie ludzi, że to jest po prostu złe, bo ryby tego w naturze nie jedzą, no to tak jak już mówiłem, ryby w naturze też nie jedzą ogórka, nie jedzą cukinii, dyni i tak dalej, a tym bardziej nie jedzą zboża i innych mączek, które są po prostu dodawane do, do pokarmów. I jeżeli ktoś mi jeszcze raz powie, że karmię ryby źle, bo karmię sercem indyczym, no to słuchajcie, to nie karmcie w ogóle swoich ryb i kupujcie im tylko to, co one jedzą w naturze i zobaczymy, kto na tym po prostu dłużej zbiornik utrzyma. A jeszcze tak nawiązując do tych mrożonek, wiecie co jest, e, jaki jest największy minus mrożonek? To, że tam płacicie w dużej mierze za wodę, bo po prostu mrożonki, dobra, okej, są tanie, kosztuje tam trzy, cztery, pięć złotych, czasami koło, może więcej w zależności jakie, ale tam jest dużo wody, nie wiecie tak naprawdę skąd to pochodzi. To, że to jest serce czy coś, to nie wiecie, czy tam jest jeszcze coś niedodane, to jest raz. Dwa, jeżeli są poławiane skorupiaki czy coś innego, tu może bym się niekoniecznie skupiał tak na skorupiakach typowo morskich, bo tam raczej nie znajdziemy jaj tasiemca i tak dalej, wiciowca. Aczkolwiek jeżeli to jest przetwarzane w jednej fabryce, no to jest opcja, że po prostu możemy jakiś syf przynieść. To samo ochotka, to jest po prostu jedno wielkie dziadostwo. Ja bym w życiu tym ryb nie nakarmił, chociaż ryby to uwielbiają. To jest swoją drogą. I lepszy będzie taki miks, czy nawet jeżeli już nie chcecie dawać tego serca, bo jesteście takimi przeciwnikami, to sobie zróbcie miks na zasadzie po prostu płata ryby i warzyw, czy nawet samych warzyw i, i po prostu będzie to też dobry sposób na, na karmienie ryb. I naprawdę, jeżeli zrobicie zbilansowaną dietę ryb, czyli będziecie karmić i mrożonkami, i pokarmami suchymi, razem z głodówkami i dobre parametry, to tak naprawdę waszym rybom nic się nie stanie. A prawda jest taka, że większe jest prawdopodobieństwo, że ryba zdechnie zatłuczona przez inną rybę niż yy, na przykład przez yy, choroby pasożytnicze, niż tak naprawdę przez to, że przez karmienie z sercem indyczym ma przetłuszczoną wątrobę. I na tym zakończę ten filmik. Trzymajcie się, cześć.